Hasło ustawiłem seks.
A.
Nie wiem, czemu tak zrobiłem.
<laughs> To mocne hasło. Ja sobie zgooglowałem sobie te grzyby i generalnie jakiś typiarz w świątyni Trybunału w Balmorze je sprzedaje.
Nie wiem, co...
To tam sobie kupię, od razu zrobię questa.
Świątynia Trybunału?
No.
O kurwa. Trybunał Konstytucyjny.
No to właśnie on. <laughs> Trybunał Viveka. Kurwa. Ja myślę, że gdyby Vivek zasiadał w Trybunale Konstytucyjnym, to kurwa w tym kraju.
<laughs> To podważał każdą decyzję Unii Tamrielskiej.
Tak jest. No sobie tak jest w Morrowindzie, więc. <laughs>
<laughs> No.
No, gdzie to jest świątynia? Jezu, ta animacja kurwa chodzenia Argonian jest zajebista po prostu.
Piękna rzecz.
O.
Summoned by another.
Go to Drarayara Delas House. Along the river on the east side.
Dobra.
Czekam przed kopalnią. O kurwa!
Co jest to?
Jakiś murzyn! Chodź tu szybko.
<laughs> Idę. Tylko ja many nie mam jakby co. Muszę sobie. A, to jest te, z Mrocznego Bractwa chyba.
Dałem rest until hint i mnie murzyn zaatakował w nocy. No pomóż!
No miksturę piję. To jest tu kurwa. Dobra.
Czemu mnie murzyn zaatakował? Silver Dagger, Dark Brotherhood Boots, Giras.
O kurwa, panie, to jest 1000 golda waltę. Biel to.
No, cześć.
Is there something I can do for you?
A ta co? Co tej co się stało, kurwa?
O, ona chce mi dać dupy, jak znajdę jej pierścionek.
Tak? O, zajebiście.
Znalazłeś?
Jeszcze nie.
Może to jest jakiś, nie wiem, bait. Czekaj, idę zobaczyć, czy nie, kurwa, nie celuje do mnie z łuku. Mam go.
O! No, też go właśnie widziałem.
O, no wiedziałem, kurwa, psie. To było zbyt piękne.
You should have run while you had the chance.
To ona jakaś pojebana jest.
No i widzisz, następnym razem... <clears throat> Następnym razem jakaś obca baba w lesie cię zaprosi na ruchanie, to już wiesz, że <laughs> coś jest nie tak.
No ale jakby przejrzałem ją.
No ale <laughs> i tak zrobię się questa.
No bo jednak liczyłem na to ruchanie. No.
<laughs>